Freak fighty od lat przyciągają rzesze widzów, oferując emocje na najwyższym poziomie i walki, które zapadają w pamięć. Jednak oprócz widowiskowych starć, częstym tematem rozmów stają się kontrowersyjne werdykty sędziowskie. Decyzje te nierzadko budzą sprzeciw zawodników, publiczności i ekspertów, stając się iskrą do gorących dyskusji. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się najbardziej spornym werdyktom, które na długo zapisały się w historii freak fightów. Zaczynajmy! Tuż przed jednym z najbardziej wyczekiwanych starć na gali Clout MMA 5 doszło do niespodziewanej zmiany w karcie walk. Amadeusz Ferrari Roślik, który miał stanąć w oktagonie naprzeciwko Denisa Załęckiego, zrezygnował z walki na krótko przed jej rozpoczęciem. Po naradach zadecydowano, że Załęcki zmierzy się z Michałem Wampirem Pasternakiem. Starcie obu zawodników było jednym z najciekawszych momentów gali, która odbyła się w Katowicach, a ich pojedynek dostarczył publiczności sporych emocji. Kulminacyjny moment nastąpił w trzeciej rundzie, gdy Michał Pasternak trafił rywala mocnym ciosem, który rozciął łuk brwiowy Denisa Załęckiego. Sędzia przerwał pojedynek i wezwał lekarza, który po krótkiej konsultacji medycznej orzekł, że Denis Załęcki nie jest w stanie kontynuować pojedynku, co automatycznie zakończyło rywalizację. Po zakończeniu starcia sędziowie ogłosili, że to Michał Wampir Pasternak lepiej zaprezentował się w trakcie walki i ogłosili go zwycięzcą. Decyzja ta wywołała jednak natychmiastowe kontrowersje. Załęcki nie krył swojego niezadowolenia, twierdząc, że werdykt był niesprawiedliwy. Mężczyzna zdecydował się złożyć oficjalny protest, kwestionując decyzję sędziów. Federacja Clout MMA szybko zareagowała na zgłoszone zastrzeżenia i rozpoczęła ponowną analizę przebiegu walki. Decyzja o zwycięstwie Michała Pasternaka została anulowana, a wynik walki uznano za remis. Ostateczne rozstrzygnięcie nie zadowoliło w pełni żadnej ze stron, ale Denis Załęcki nie ukrywał, że cieszy go wycofanie decyzji o przegranej. Podczas gali Fame MMA 3 Adrian Polański wszedł do karty walk w ostatniej chwili, zastępując kontuzjowanego Dawida Ambro. Jego przeciwnikiem był Kasjusz Don Kasjo Życiński, który miał doświadczenie w boksie, co dawało mu pewną przewagę w starciu. Walka trwała pod zdecydowaną dominację Kasjusza, który wykorzystał swoje umiejętności, trafiając Polańskiego licznymi ciosami.
Chce tego skończyć. On chce, żeby ta walka trwała.
Co tu się dzieje? Ale ostra wymiana!
Gdy przyszło do ogłoszenia werdyktu, większość widzów i ekspertów spodziewała się łatwego zwycięstwa Kasjusza. Jednak mimo widocznej przewagi, dwóch sędziów przyznało zwycięstwo Polańskiemu, co wywołało ogromne kontrowersje. Kasjusz, nie zgadzając się z decyzją, postanowił odwołać się do werdyktu. Federacja Fame MMA po rozpatrzeniu odwołania wydała oświadczenie, w którym niezależna komisja sędziowska zmieniła wynik pojedynku. Ostatecznie Kasjusz Don Kasjo Życiński został ogłoszony zwycięzcą walki jednogłośną decyzją sędziów. Federacja wyraziła rozczarowanie zaistniałą sytuacją, zaznaczając, że zawsze dąży do najwyższego poziomu profesjonalizmu. Z tego powodu podjęto decyzję o zakończeniu współpracy z sędziami, którzy pierwotnie przyznali zwycięstwo Polańskiemu. Podsumowując, walka, w której początkowo ogłoszono Adriana Polańskiego zwycięzcą, po odwołaniu zmieniła swój wynik, a ostatecznie Kasjusz został uznany za triumfatora tego pojedynku. To kontrowersyjne zdarzenie wywołało wiele emocji wśród fanów, a sama sytuacja stała się głośnym tematem we freakowym środowisku.
Podczas gali Fame MMA 10 doszło do kolejnej kontrowersyjnej sytuacji związanej z werdyktem, tym razem w walce Kasjusza Don Kasjo Życińskiego z Normanem Parke. Pojedynek ten był jednym z najbardziej wyczekiwanych momentów całej gali, ponieważ to właśnie walka wieczoru przyciągnęła największą uwagę. Gdy ogłoszono wynik, w którym zwycięzcą został wskazany Norman Parke, wybuchły ogromne kontrowersje.
Dla mnie Stormy Norman nie wygrał tej walki i zrobię wszystko, żeby przeanalizować tą walkę do końca i ch**ie to obchodzi.
Więc zostanie złożony protest.
What they say?
Niezadowolenie z werdyktu wyraził nie tylko sam Kasjusz, ale także włodarze federacji, którzy uznali decyzję za błędną. Choć wielu fanów i ekspertów podzielało zdanie, że wynik walki nie był sprawiedliwy, werdykt finalnie nie został zmieniony, tak jak stało się to podczas walki Kasjusza z Adrianem Polańskim. Część widzów uważała, że to Don Kasjo dominował w ringu, kontrolując przebieg starcia, podczas gdy inni twierdzili, że to Norman Parke był bardziej skuteczny i zasługiwał na wygraną. Jedyną walką kobiet, która znalazła się w karcie walk gali Fame MMA 22 na PGE Narodowym, było starcie pomiędzy Martą Linki Master Linkiewicz a Karoliną Owczarz, która zyskała popularność dzięki swoim występom w organizacji KSW. Karolina przystępowała do tej walki jako zdecydowana faworytka, ale musiała również zmierzyć się z ogromną presją, jaka towarzyszyła jej jako zawodniczce z doświadczeniem w profesjonalnym sporcie. Widowisko, które zafundowały obie zawodniczki, było pełne emocji i zwrotów akcji. Karolina Owczarz musiała zmierzyć się z pechowym uderzeniem w oko, które chwilowo wymagało interwencji lekarza. Na szczęście Owczarz była w stanie kontynuować walkę. Marta Linkiewicz, która nie ma takiego doświadczenia w profesjonalnym boksie, zaprezentowała się z bardzo dobrej strony. Choć jej rywalka uchodziła za bardziej doświadczoną, Linkiewicz zaskoczyła wielu swoją wytrwałością i umiejętnościami. Sam werdykt sędziów, który ogłosił Martę Linkiewicz zwyciężczynią, wywołał ogromne kontrowersje. Walka była bardzo wyrównana, ale na twarzy Karoliny Owczarz malowało się wielkie zdziwienie, kiedy usłyszała decyzję. Sędziowie ogłosili wynik niejednogłośny, co jeszcze bardziej podsyciło wątpliwości co do sprawiedliwości decyzji. Była mistrzyni świata w boksie Ewa Brodnicka, która od lat angażuje się w świat freak fightów, zabrała głos na temat tej walki.
No, słychać te głosy, że jednak tutaj Karolina została, no nie bójmy się tego powiedzieć, no po prostu oszukana. No tak uważam. Mam taką swoją tutaj subiektywną odpowiedź na ten wynik.
Według niej Karolina Owczarz była bliższa zwycięstwa, co wyraziła w swoich wypowiedziach. Podczas gali Fame MMA Friday Arena 1 widzowie mieli okazję zobaczyć emocjonujące starcie, w którym naprzeciw siebie stanęli Jakub Kubańczyk-Flas oraz Alberto Simao. Dla Kubańczyka był to szczególny wieczór, ponieważ wracał do oktagonu po dłuższej przerwie od freak fightów, co wzbudzało spore emocje wśród fanów. Pojedynek tych dwóch raperów był jednym z najbardziej oczekiwanych starć tego wieczoru. Walka trwała pełne 3 rundy, podczas których obaj zawodnicy dali z siebie wszystko. Był to pojedynek pełen napięcia, w którym zarówno Kubańczyk, jak i Alberto mieli swoje momenty przewagi. Ostatecznie walka zakończyła się decyzją sędziów, którzy niejednogłośnie wskazali Jakuba Kubańczyka Flasa jako zwycięzcę tego starcia.
Decyzja ta wywołała sporo emocji i stała się tematem wielu dyskusji. Po ogłoszeniu wyniku Alberto nie krył swojego rozczarowania.
Kubańczyk sam widział, że przegrał tą walkę, podniósł moją rękę właśnie dlatego, że wiedział, że przegrał tą walkę. I przyjmuję tą porażkę, ale nie zgadzam się z tym wynikiem.
Nie, sędziowie są od sędziowania, dzięki.
Wypunktowałem cię. Pierwsza runda moja, druga może była porówno, ale trzecią przejąłeś.
W jego opinii to właśnie on powinien zostać ogłoszony zwycięzcą, a decyzję sędziów uznał za krzywdzącą. Ewa Kleo Brodnicka poniosła kolejną porażkę we Freak Fightach, tym razem podczas gali Prime MMA 9, gdzie zmierzyła się z Karoliną Zupeczką Gackowską. Mimo że Ewa miała bogate doświadczenie na zawodowym ringu, jej przeciwniczka była bardziej związana ze światem Freak Fightów, co wzbudziło spore emocje wśród widzów. Pojedynek okazał się niezwykle wyrównany. Obie zawodniczki walczyły z ogromną determinacją przez wszystkie trzy rundy, a wynik stał się trudny do przewidzenia. Choć wiele osób miało swoje faworytki, werdykt pozostawił sporo wątpliwości. Ostatecznie sędziowie ogłosili zwycięstwo Karoliny Gackowskiej, co zaskoczyło wielu, a w szczególności Ewę, która nie kryła swojego niezadowolenia, twierdząc, że zasługiwała na wygraną. Mimo doświadczenia w zawodowym boksie, kolejny raz przekonała się, że we freak fightach liczy się coś więcej niż tylko przeszłe osiągnięcia. Ewa zapowiedziała, że jest gotowa na rewanż i liczy na lepszy wynik w przyszłości.